Idziemy do teściowej.
Siemanko!
Siemanko.
Ja się naoglądałam House of Gucci za dużo i teraz będę chodziła w tej czapce. Kupiłam ją, zanim dowiedziałam się o tym filmie, a wczoraj byłyśmy w kinie i stwierdziłam, że moja czapka wcale nie jest taka śmieszna. Wyglądam stylowo.
Stylowo, no zgadza się.
Swietlana.
Dzisiaj masz też stylową sukienkę?
To nasz?
Nie, kurde.
Nie. To nie nasz. O Boże.
A tam jest, no dobra, nieważne.
<laughs> Wygląda.
Jaki mindfuck.
Właśnie wybieramy się do moich rodziców. Dzisiaj jest dzień dziadka, wczoraj był dzień babci.
A przecież to nie jest ani twoja babcia, ani twój dziadek.
No właśnie chcę powiedzieć, że ja nie mam dziadka ani babci już od dawna. Nie mam w ogóle dziadków. Więc jadę odwiedzić moje dziadulki, moich rodziców i zabieramy przy okazji mojego siostrzeńca, który no, jest ich wnukiem, więc myślę, że jedzie z nami tylko dlatego, że jest dzień dziadka.
No w sumie.
<laughs> Dał się namówić na obiadek u rodziców. Także właśnie po niego zajeżdżamy, zabieramy go ze sobą i jedziemy pod Warszawę. Moi rodzice mieszkają pod Warszawą, na takiej wiosce sobie. Tak żyją na emeryturce. Już wam kiedyś to opowiadałam zresztą.
Mam pytanie ze 100 punktów.
No.
Co dzisiaj na obiad?
Dzisiaj na obiad są mielone.
A kurde, jak czułam właśnie, że mielone będą.
Mama się pytała, co chcemy. Mówi mielone? Ja tak, mielone. Ostatnio mam fazę na to mielone jej.
No, a surówka jaka, wiesz?
Buraki albo marchewka z groszkiem.
Okej, fajnie, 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 cieszę się.
Akceptable.
Tak, ostatnio były przepyszne te mielone, naprawdę bardzo dobre wyszły, więc oby były takie <laughs> same.
Także jeśli macie dziadków to i babcie, to doceniajcie, że ich macie, kochajcie ich i dbajcie o nich, póki jeszcze możecie. Ty pewnie nie dzwoniłaś do swoich dziadków, więc ci przypominam, żeby do nich zadzwonić i złożyć im życzenia.
Mhm. Dzisiaj dzień dziadka?
Dzisiaj jest dzień dziadka, wczoraj był dzień babci.
O. No dobrze, dobrze.
No dobrze, dobrze. Mi bardzo brakuje moich dziadków i żałuję, że nie mogę ich czasem sobie po prostu odwiedzić albo do nich zadzwonić, ale właśnie, no, moi rodzice są jak dziadki, więc mam dwa w jednym. Co tam babci, kwiatki kupiłeś?
No, kwiatuszki.
Pokaż kwiatuszki.
Bromelia.
A, no babcia lubi takie.
Ładniutki fioletowy.
To doniczkowe?
Doniczkowy.
O, no to babcia będzie zadowolona.
Co?
Jaki zadowolony.
Ty widzisz na to oczy? Widzisz na to oczy coś? Co? Co? Jezu, jak się cieszę. Aż dyszki do...
<laughs> Właśnie zasapał się. Cześć, Remigiuszu.
Co ty taki jasny jesteś? Co? Osiwiałeś? Osiwiałeś? Osiwiałeś?
Kwiatucha dostałaś?
No, z dziadkiem razem.
No z dziadkiem, z dziadkiem, babcia z dziadkiem.
No. Ładne, no po co on wydawał pieniążki, jak
No co, doniczkowy kwiatek to ci się przyda zawsze do kolekcji.
A po kotlecie czas na spalanko, baby. Trzeba teraz rzucić te kalorie.
Kto spalanko, ten spalanko. Ja masę robię, więc ja po kotlecie po prostu idę ubijać kotlety w moich pośladkach.
Będziesz robiła dzika w sensie.
Tak.
Credit, but it's debit. Hit that shorty once and I forget it. Big boss, you better recognize. Might go Rick Ross with the curly fries.
Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike. She on her cell phone, I'm feeling up her thighs. What you like, what you like, look. I just like what you like. Came up out the dark with this chain, give me the light. Shorty giving head where she learned to read and write. Kissing on her neck, I'm just trying to get her right. Baby, I'm a gentleman. Keep it 100, I ain't settling. You think I owe you like a settlement. I ain't the one to find a better man. What you like, what you like, look. Sipping Hennessy, a dirty Sprite. Doing 180 down the turnpike.
Właśnie jedziemy do naszego magazynu. Będziemy pomagać trochę pakować książki, podpisywać je i zawieźć nasze t-shirciki, z których jesteśmy bardzo zadowolone. No, tak szybko jestem.
Zabieramy Was do magazynu, pokazać Wam nasze dzieciątka, bo w sumie to jest dziecko, ale tak naprawdę trochę się ich namnożyło i tam będzie ich dosyć dużo.
No, jest dużo dzieci.
Dzieciaków, nagle się zrobiło ich.
Dostałyśmy dzisiaj koszulki, więc idziemy też zawieźć koszulki.
Tak.
Jesteśmy bardzo zadowolone z tych koszulek, jako że jestem bardzo wymagająca.
To prawda.
A naprawdę ja jestem w szoku, że jestem tak zadowolona.
<laughs>
Ta koszulka to 100% bawełny, nadruk jest super aksamitny, w ogóle nie ma się do niczego przyczepić.
Tak. No, fajnie się trzyma i mamy rozmiarówkę uniseksową, bo są koszulki uniwersalne, nie są taliowane. S, M, L, XL. Więc jak ktoś lubi oversize'owe, to polecam XL-kę. My na sobie mamy aktualnie M-kę, więc ta M-ka jest tak, dosyć duża, także jak ktoś lubi bardziej dopasowane, to no tam jest tabela rozmiarów, także można...
Ja emeczkę. Ty też? O. No taka jest luźna. Eseczka. Tak.
Dobra, nieważne.
Ale poczekaj, jeszcze jedna rzecz.
No.
Jeżeli ktoś by chciał autograf.
To kupując zestaw, tak, zestaw z koszulką, bo te koszulki są dostępne tylko w zestawie z książką i w tym zestawie jest autograf, a w innych książkach na razie nie ma.
Tak, dokładnie. Tak. No, na razie nie ma, bo jest ich bardzo dużo, więc i tak będziemy ich podpisywać masę, jeżeli chodzi o zestawy. I coś jeszcze chciałam powiedzieć, że w zestawie...
Nie taką masę, bo...
Właśnie, chciałam powiedzieć, że ta wersja jest limitowana, więc jakby tych koszulek nie będzie w ogóle w sprzedaży, my będziemy w nich śmigać po mieście, jeżeli ktoś ją będzie miał, to znaczy, że kupił tylko i wyłącznie z książką, bo inaczej się jej dostać nie da po prostu.
Tak, więc 200 pierwszych osób. Dokładnie. Tak.
Robiamy.
Dobra, zabieramy Was do magazynu, pokażę Wam, jak to wygląda.
Wow.
Dobra, lecimy. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu w magazynie. Tutaj są pudełeczka, książki się już pakują. <laughs> I będziemy teraz podpisywać. To jest nasza najlepsza ekipa Superbooku. No i jedziesz, Szagusia, autograf.
Będziemy autografy. Właśnie nie wiem, jak się podpisywać jeszcze.
A, nie wyćwiczyłaś sobie jeszcze.
To też, ale nie wiem jak.
Ja mam dysgrafię, więc też w sumie słabo.
<laughs>
<laughs> A, widzę, że się rozpędziłaś nawet.
Nie jedne osoby dostaną z bonusikiem, a inne nie, zależy jak wyjdzie. Każdy podpis jest inny, no.
Jak się trafi. Ale wszędzie jest podpis, żeby nie było. Serce i piorun standardowo.
Power Girls.
Komu prezencik?
Ty pokaż przodem.
Ja pokazuję przodem do siebie.
<laughs> Widzę, że dobrze ci idzie składanie, widzę.
No, fantastycznie. Jestem mistrzynią składania ubrań.
Fantastycznie. Nadajesz się to.
Naprawdę uwielbiam. Prasować też uwielbiam.
<laughs> Ty nie prasujesz przecież, ja ci prasuję często.
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana del pueblo.
A skoro ten vlog jest taki power, woman power, to jeszcze idziemy dzisiaj na zakończenie wernisaż.
Na wernisaż, tak.
Tak, dostaliśmy na niego zaproszenie. A właśnie, wernisaż to jest o kobietach w czerwie. <laughs> Chcę tyle informacji na raz powiedzieć, że po prostu mówię szybko strasznie. Jest to temat kobieta w czerwie, dotyczy to problemów współczesnych kobiet. Temat jest ciekawy. Dostałyśmy na to zaproszenie od Mariusza Kozaka, możecie go kojarzyć z Google Boxa, a organizuje ten wernisaż jego chłopak Sebastian.
No. Dawno nie byliśmy w ogóle na wernisażu, ostatni raz byliśmy w wakacje chyba na Kamagu, pamiętasz?
Tak, no.
W sumie fajnie się złożyło, że byliśmy zaproszonką, bo już nie mogę się doczekać.
W tej okazji moja zaplątana Kasia zrobiła mi takiego kuca tutaj, którego ucinam przez połowę filmu, mówiąc do Was, bo wydaje mi się, że jestem niższa, a teraz jestem o kilka centymetrów wyższa. Ubrałyśmy się jak Siski z Agą na czarno, w czarne marynarki. Ostatnio często się ubieramy podobnie, więc śmiesznie. To znaczy dzisiaj to ja skopiowałam od niej stylówkę, bo przymierzałam sukienkę, którą miałam na siebie założyć i była jakaś pognieciona, nie chciało mi się jej prasować, <laughs> więc ubrałam się tak jak Aga po prostu.
Soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol. Yo soy hermana.